Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu. Kolejna degustacja, tym razem Hopernik. Wspaniała nazwa na to piwo. Czyli kola browaru Nepomucen i Zmajska Pivovara. Zmajska Pivovara, czyli browar rzemieślniczy z Zagrzebia, z Chorwacji. I no niestety nie znam chorwackiego, ale jest też oczywiście po angielsku. Opis browaru na stronie. I jak sprawdzałem informacje na temat browaru, to jakoś tak od razu skojarzyła mi się mniej więcej podobna skala jak Nepomucen. Widać, że poważny, większy browar, bardzo profesjonalny również w social mediach, no, w ogóle w internecie. No i okazuje się, że to zastanawiające, że w Chorwacji jeszcze Rate Beer coś znaczy, bo informacja na pierwszej stronie, że dwa razy z rzędu w roku 2017 i 2018 zostaliśmy uznani za najlepszy browar w Chorwacji zdaniem Rate Beera. No super, super, gratuluję oczywiście. Ale no, dzisiaj to już chyba Untappd. <laughs> Mówi się, że Untappd is the new Rate Beer. Nie, no może nie, nie new, źle mówię, ale no Rate Beer już, prawda, jest passé, bo już jest duży, już jest korporacyjny, już jest, prawda, koncernowy, więc jest B. Więc teraz tylko Untappd. Dobrze, co my tu mamy? Hopernik, czyli New England IPA chyba, z tego co pamiętam. Przeczytam. First collab of Zmajska and Nepomucen Brewery has one message to the world. It all spins around a hop. Nie, przepraszam. Hopernik's hop system is made by St. Daniel, Sabro, Galaxy and Citra hops. This is not just another NEIPA, New England IPA, but truly hop-centric beer. <laughs> Okay, I buy it. Swietlo mutno, ale piwo. <laughs> Swietlo mutno ale piwo pewnie, NEIPA. Składniki: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki owsiane, chmiele, chmiele i drożdże. No tutaj chmiele wymienione, Sabro, Galaxy, Citra. Tak się zastanawiam i troszeczkę jestem zdziwiony, bo ja znalazłem informację na temat tego piwa na Facebooku Nepomucena, ale tak się zastanawiam, czy może dotyczyło innego. I tam było napisane, że to jest Idaho 7, Talus i Citra. Także, no okej, nie będę tutaj się nad tym rozwodził. Logo Nepomucena, puszka taka, no takie logo, powiedziałbym podobne do nie logo, tylko puszka, taka podobna troszeczkę do nepomucenowych puszek, ale bardziej stonowana.
No, niepasteryzowane, niefiltrowane. Data ważności 29 marca 2022. No słuchajcie. Dobrze, niepasteryzowane NEIPA. Ona chyba premierę miała jakoś 2 tygodnie temu, więc powinno być nieźle. Sprawdźmy i od razu będzie dla mnie test, które to chmiele tak naprawdę w tym piwie są użyte. Uniósł się aromat chmielowy już od samego otwarcia. No nalewa się bardzo ładnie. Nalewa się zmętnione, nalewa się dość ciemne. No nie, no piękne jest, piękna rasowa neipka, multiwitaminowa, jasna dość, ale nie słomkowa. Pomarańczowa, troszeczkę wpadająca w taką, ja mówię zawsze, to jest biało-pomarańczowy kolor, czyli w taki sok pomarańczowo-bananowy. Nie jest to jeszcze nuta Witbira czy Berlinera, ale bez dodatków, ale już taka wpadająca z jasnej pomarańczy w słomkę. Bardzo ładna piana, bieluśka, drobniutka, no piękna. Warzone to piwo było, z tego co pamiętam, w Chorwacji. Tak, w Chorwacji, czyli w Zmajskiej. No cóż, wąchamy. No piękny aromat, piękny, owocowy, mandarynki, mnóstwo mandarynek i pomarańczy. I to by mogło wskazywać, że jednak w stronę... Ale nie, tu też jest Sabro, okej. Sabro Galaxy Citra. No, pomarańczowe, intensywnie owocowe, grejpfrutowe. Aż się chce wziąć łyk, naprawdę pachnie to wyśmienicie. Są takie nuty zestu z limonki, zestu z grejpfruta. No i tyle. Bardzo chmielowe, bardzo owocowe. Próbujmy. Leciutkie, bardzo pijalne. Lekkie nuty, bym powiedział, takie simko podobne. Nie, tutaj też nie ma. Takie troszeczkę żywiczno-korowe, o tak. Bardzo orzeźwiające, bardzo lekkie, no sztosik, naprawdę sztosik. Goryczka jest niska do średniej, ale jest. Nie jest tu piwo zupełnie pozbawione goryczki. Jest dużo owoców, podobnie jak w aromacie, ale bardziej w takim kierunku jakby wytrawnym, czyli gorzki grejpfrut, gorzka pomarańcza, troszeczkę właśnie limonki, jest dużo limonki nawet bym powiedział. Odrobina nut takich waniliowo-kokosowych, ale to bardzo z tyłu, bardziej mandarynka, jeżeli już doszukiwać się Sabro tutaj, no naprawdę, naprawdę rewelacja.
Znakomite piwo. Ja nie przeczytałem parametrów. No tutaj ekstraktu nie mamy, mamy tylko napisane, że jest 6% alkoholu. Tak, no niestety tutaj ekstraktu nie ma. Uzupełnimy w komentarzu, jeżeli znajdziemy. No nie znalazłem informacji na temat ekstraktu w tym piwie, albo może pominąłem, a był. No szkoda, szkoda, ale celuję, że to jest jakoś taka jakaś piętnastka, może szesnastka, raczej chyba bliżej piętnastki, bo nie jest ono bardzo pełne, jest bardzo pijalne, jest naprawdę fantastyczne. So, if our friends from Zmajska Pivovara watching that, if you watch us, I'm just saying that it's really great beer. It's fruity, it's fresh, it's very drinkable. Bitterness is low to middle, but it is, and it is, I think that it's advantage, big advantage, <laughs> because you know the trends now say that you should maybe not always, but brew beers almost without bitterness, so it's okay. It has also some kind of foresty aroma, of maybe a little bit woody, I would say, but the most important here is fruits as grapefruit, a tangerine, and a little bit lime, and of course orange. So I think maybe a little bit coconut, but I would say that it's really, really in some back, so behind that fruits. So it's really, really great beer. And that would be a shorty for a face, for YouTube. <laughs> Ok, wrócę do języka polskiego. Tyle, słuchajcie, chyba z mojej strony. No bardzo dobre piwo. Myślę, że jak gdzieś jeszcze spotkacie, chociaż pewnie zeszło na pniu, zwłaszcza w Polsce, to bierzcie, bo naprawdę jedna z lepszych ipek, jakie ostatnio piłem. Piję ich trochę mniej, to też może mieć wpływ na ocenę, ale naprawdę bardzo mi smakuje. Tyle z mojej strony, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!